Pomysł na tą inwestycję narodził się paręnaście lat temu, ale tak naprawdę kluczowym rokiem był rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, kiedy założyliśmy spółkę Joint Venture przy tej technologii, przy tym, że ma najnowocześniejsze turbiny, przy tej wysokości i przy tej wieczności na Bałtyku. Tak, ta inwestycja jest bardzo, bardzo, ale to bardzo opłacalna. Pod koniec mojej kadencji zaczęliśmy to budować. Ekolodzy, a szczególnie ci niemieccy, cały czas nic nie robią, tylko protestują, cokolwiek dzieje się w Polsce. Zobaczcie, ile trzeba mieć bezczelności, hipokryzji, jak trzeba być patologicznym kłamcą, żeby płynąć na farmę, wmawiać Polakom, że oni rozpoczęli, realizują proces inwestycji, z którym nie mają nic wspólnego. Wiele instytucji finansowych, międzynarodowych położyło swój kapitał, by zrealizować inwestycje za dwadzieścia miliardów złotych. Co prawda nie jestem na Bałtyku, jestem ponad siedemset kilometrów od naszego polskiego morza w Małopolsce, ślicznej miejscowości, która się nazywa Lanckorona. Ale chciałem Wam powiedzieć o bardzo dużej inwestycji, jednej z największych inwestycji w Polsce. Inwestycji, do której przykleja się wielu polityków, zwłaszcza polityków z Platformy Obywatelskiej, z koalicji, tak zwanej uśmiechniętej koalicji.
Słuchajcie, mówili, że brzydko, że drogo, że się nie opłaca, że głośno.
Wakacje nad morzem?
Nie, nie, farmy wiatrowe. No sami zobaczcie, znaczy z lądu ich nie widać, więc y, nikomu nie przeszkadzają. Są ciche, dadzą bezpieczny, tani prąd i są naprawdę imponujące, piękne. Każda z nich jest wyższa od Pałacu Kultury, a będzie ich siedemdziesiąt sześć. Pierwszy postawiono. Wiecie, że dadzą razem prądu dla półtora miliona gospodarstw domowych, także naprawdę jest się z czego cieszyć. Budujemy, nie gadamy.
Ale prawda jest zupełnie inna. Nie mają nic z tą inwestycją wspólnego. Zacznę od początku. Pomysł na tą inwestycję narodził się paręnaście lat temu, ale tak naprawdę kluczowym rokiem był rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, kiedy założyliśmy spółkę Joint Venture z kanadyjską firmą North Power. Firmą, która ma bardzo duże doświadczenie międzynarodowe w budowie i w projektowaniu takich farm wiatrowych na całym świecie. Firma, która ma również bardzo mocne doświadczenie w pozyskiwaniu kapitału na tego rodzaju inwestycje. Oczywiście na samym początku były duże problemy. Były kwestie różnego rodzaju zgód, były kwestie podejścia do tego tematu. Przecież my, Polacy, nie wybudowaliśmy żadnej farmy wiatrowej na Bałtyku. Tak naprawdę uczyliśmy się budowy, chłonęliśmy tą wiedzę, staraliśmy się, no bo co jest najważniejsze przy takiej inwestycji? Tak przygotować projekt i tak przygotować proces inwestycyjny, żeby on był opłacalny. Co za tym idzie, nie tylko samą inwestycję, nie tylko partnera, z którym realizujemy tę inwestycję, ale również całą logistykę.
Musieliśmy przygotować, bo gdyby ta logistyka nie była w Polsce, czyli gdyby w Polsce nie, by, gdybyśmy w Polsce nie zaczęli budować portu instalacyjnego w Świnoujściu, gdybyśmy nie mieli portu serwisowego, to nie byłoby sensu realizować tą inwestycję, bo koszt logistyki, dostarczenia pewnych elementów, czy turbin, czy masztów przekroczyłby opłacalność tej inwestycji. Więc musieliśmy kilka scenariuszy realizować. Musieliśmy iść w wielu kierunkach. Przede wszystkim logistyka. Dobrze zoptymalizowany projekt. To jest po drugie, ale też odpowiedni partner, który będzie miał to know-how, będzie miał tą wiedzę, który nas poprowadzi w tym projekcie. Ale też nie wszystko, również kwestia odbioru mocy, to jest kwestia całej inwestycji, która również jest realizowana na lądzie. Więc w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zaczęliśmy z wielką siłą, z wielką tupetem, powołaliśmy spółkę i błyskawicznie realizowaliśmy ten proces inwestycyjny przy wielu, wielu problemach, łącznie z problemami z ekologami, bo przecież jak wiecie, ekolodzy, a szczególnie ci niemieccy, cały czas nic nie robią, tylko protestują, cokolwiek dzieje się w Polsce. Zrealizowaliśmy projekt, cały etap przygotowania, wybraliśmy partnerów, nie tylko tego wiodącego partnera do inwestycji, ale również wybraliśmy partnerów, którzy mieli dostarczyć poszczególne elementy na budowę tej gigantycznej inwestycji. Rozpoczęliśmy budowę portu instalacyjnego w Świnoujściu, rozpoczęliśmy modernizację portu serwisowego w Łebie, czyli cały proces rozpoczęliśmy. Mało to, uzyskaliśmy finansowanie projektowe, czyli ta inwestycja była tak przygotowana i tak dopięta łącznie z wszystkimi elementami zamówień, że była przewidywalna w stopie zwrotu. I na tej podstawie otrzymaliśmy finansowanie projektowe, czyli wiele instytucji finansowych międzynarodowych położyło swój kapitał, by zrealizować inwestycje za dwadzieścia miliardów złotych. Wyobraźcie sobie, inwestycja dwadzieścia miliardów złotych. Pod koniec mojej kadencji zaczęliśmy to budować. Oczywiście pewne kwestie G P Z-ów już zaczęliśmy budować wcześniej, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w Choczewie całą stację odprowadzania mocy, rozpoczęliśmy całą inwestycję w tym zakresie. W międzyczasie również pozyskaliśmy inne koncesje, jeżeli chodzi o Bałtyk. I ta inwestycja była tak opłacalna, jeszcze raz wrócę do tego tematu, że uzyskaliśmy finansowanie. Dlaczego wracam do uzyskania finansowania? Dlatego wracam, bo dziś w tej sferze publicznej, medialnej bardzo dużo mówi się o K P O.
No bardzo mało czasu, żeby y, żeby móc te środki dobrze wydać.
Bardzo mówi się o tych patologiach finansowych, czyli kwestie środków, które szły na zakup jachtów, na Muzeum Ziemniaka, na różnego rodzaju, no mogę to powiedzieć, wręcz zbytki, które, które nie są nikomu tak naprawdę potrzebne. A zobaczcie, co stało się w przypadku farm na Bałtyku. Orlen przygotował tak projekt i rozpoczął inwestycje, że zdobył finansowanie od świata finansowego na tą inwestycję z dużą stopą zwrotu. A zobaczcie, co zrobiła firma Polenerga. Polenerga nie zamkła projektu opłacalnością. Co zrobił rząd z K P O? Podarował jej ponad siedemset milionów środków na między innymi podobną farmę jak farmę Orlenu. Czyli tak naprawdę prywatna firma z K P O otrzymała ponad siedemset milionów złotych. To nie wszystko. Również firma, między innymi, która będzie taką inwestycję organizować z P G E, z naszą następną spółką narodową, ale część tej inwestycji i część tej spółki jest własnością Duńczyków, otrzymali też finansowanie pół miliarda złotych z K P O. To są środki, które my, Polacy, będziemy kiedyś spłacać. I zobaczcie, ile trzeba mieć bezczelności, hipokryzji, jak trzeba być patologicznym kłamcą, żeby płynąć na farmę, wmawiać Polakom, że oni rozpoczęli, realizują proces inwestycji, z którym nie mają nic wspólnego, płynąć na inwestycję, która zapina się dużą stopą zwrotu, a drugą ręką rozdać środki z K P O praktycznie prywatnym firmom. Te środki, które kiedyś społeczeństwo będzie musiało oddać. To jest największa hipokryzja i kłamstwo. Ja się pytam pana Donalda Tuska, czemu pan nie pojechał na inwestycje Polenergii, jeżeli chodzi o farmę e, na Bałtyku? Czemu pan nie pojechał na inwestycję e, duńską wspólnie z P G E? Bo te inwestycje są wirtualne. Nawet nie potrafili ich, mówiąc szczerze, zacząć. To tylko Orlen był na tyle przygotowany, że potrafił sobie poradzić z logistyką, z inwestycją, z finansowaniem i z wszelkimi inwestycjami również na lądzie, które miały służyć tej inwestycji. Co zrobiliście z tymi ludźmi? Wszystkich tych ludzi zwolniliście. A po drugiej stronie macie nieudaczników, którzy przypisują sobie nie swoje projekty i nie, nie robią nic.
Taka jest cała prawda o tym projekcie. Chciałbym, żeby ten projekt naprawdę był realizowany. I jeden plus, który macie, to jest to, że nie zaoraliście tego projektu, ale nie zrobiliście żadnej łaski, bo nie jesteście w stanie go nawet zaorać. Po pierwsze, nawet nie potraficie go zaorać, a po drugie, ma taką stopę zwrotu, że no nie, nawet nie możecie go zaorać i wszystkie umowy są podpisane. No macie co prawda pecha, bo jest podpisana umowa z Vestasem, jeżeli chodzi o turbiny. No nie jesteście w stanie tu zmienić turbin choćby na Siemensa, więc tu będziecie mieć duży problem. Ale dobrze, że ta inwestycja jest kontynuowana. Taka inwestycja, która jest realizowana za dwadzieścia miliardów w Polsce, bardzo ważnym elementem jest tak zwany polski łańcuch dostaw. Czyli nie tylko wydajemy dwadzieścia miliardów i budujemy farmę, ale do inwestycji w tą farmę powinno być jak najwięcej zaangażowania polskich podmiotów. Powinna być już tworzona spółka, która będzie obsługiwać tą farmę, spółka serwisowa. Wy zastanawiacie się nieraz, co zrobić z niektórymi firmami wydobywczymi, które mamy na morzu, które zatrudniają ludzi, a już to wydobycie nie jest tak optymalne, jak powinno być. Co? Przekwalifikujcie te spółki, to jaki nasz był projekt i niech się zajmą serwisowaniem choćby nawet farm na Bałtyku, które rozpoczęliśmy budować. To nie tylko. Jeżeli pozyskaliśmy turbiny od Vestasa, to również Vestas rozpoczął budowę fabryki w Świnoujściu, między innymi gondoli do tych turbin. To jest następna ważna rzecz. W Polsce jest realizowana ta inwestycja, ponieważ to był jeden z naszych warunków. Jeżeli chcecie dostarczać turbiny na tą potężną inwestycję, również w Polsce musicie uruchomić produkcję, byśmy również w Polsce korzystali z technologii, by dużo ludzi miało pracę, by mogli się przekwalifikowywać tak naprawdę zawodowo. I ten polski łańcuch dostaw jest szczególnie ważny z racji tego, że przy inwestycjach miliardowych musimy jak największą ilość firm polskich angażować, polskich producentów, żeby to know-how tych nowoczesnej farmy i zostało w Polsce, żeby generalnie polskie firmy mogły później, mając doświadczenie czy przy budowie tej inwestycji, czy przy serwisowaniu tej inwestycji, mogły starać się o inne kontrakty międzynarodowe, ponieważ będą mieć to know-how, ten, ten, tą wartość taką intelektualną i będą mogli, mogły uczestniczyć w postępowaniach ofertowych w różnych częściach świata. I to będzie bardzo mocno budowało naszą gospodarkę. Już o samym projekcie energetycznym mogę tyle powiedzieć, że ten projekt bardzo się spina. Często w takiej sferze publicznej jest y, y, Są pytania, czy taka farma jest opłacalna. Tak. Przy tej technologii, przy tym, że ma najnowocześniejsze turbiny, przy tej wysokości i przy tej wieczności na Bałtyku, tak, ta inwestycja jest bardzo, bardzo, ale to bardzo opłacalna. Wiem, co nieraz chcecie powiedzieć, że część farm w Niemczech jest wygaszanych, które już są na morzu. Tak, ale to są zupełnie inne turbiny, to jest zupełnie inne są technologicznie. Te technologie, które są teraz, pozwalają, by te inwestycje były inwestycjami opłacalnymi.